Podziwiaj niebiosa! Pionku starych bogów! Upadniemy razem! Egida! Ha! Zaprzestań walki. Ciemność ukołysze cię na wieczny spoczynek. Oblubienica zaćmienia. Taki mój tytuł. Zgładzę cię! Starzy bogowie odeszli. Mój zakon zniszczył ich bluźniercze i odrażające trony. Szykuj się do boju! Oto jest droga do całkowitości. Aurora! Długa jest noc. Pragniesz zmierzyć się z rycerzem zaćmienia? Zatem pogódź się ze swym losem, nim zginiesz. Słońce ci nie dopomoże. Zrobi to moja tarcza. Zło zostanie wypalone. Do boju! Poddaj się osądowi! Stąpam pomiędzy cieniem a światłem. Zawsze czujna. Skażmy demony tej krainy na spoczynek. Odpowiedz na me wyzwanie, tchórzu! Trzymaj się zmierzchu, ażeby prawdziwa ciemność cię nie pochłonęła. Nie chwiej się w swej wierze. Dziś wojujemy jak jeden mąż. Twa nikczemność zostanie ukrócona. Dwa starożytne zakony. Jeden nad, drugi pod. Podziwiaj niebiosa! Ha! Ha!